Drugi wrzesień dwa tysiące dwudziesty rok. I pełnia. Pełnia oczywiście w znaku znajduje się nasz księżyc w rybach, a słońce w Pannie po przeciwnej stronie. To też księżyc odbiera to w pełni i oświetla tą swoją stronę. Znak ryb to przede wszystkim empatia, to także świadomość tego wszystkiego i świat, nazwijmy to iluzji, poprzez swój znak, który rządzi, czyli Neptuna. Tak wygląda nasz kosmogram. I mamy tutaj już zaznaczone nasze Słońce, nasz Księżyc. Dosyć interesującą sprawą, która już była, to spotkanie naszego Merkurego w opozycji do Neptuna, co daje nam też, powiedzmy, że wyższą świadomość, czy też to, na co czekamy, bo trzeba przyznać, że Neptun jeszcze jest w retrogradacji, ale Merkury pobudza nas do akcji, do akcji troszeczkę myślenia takiego, mm, które cofa się, a jednocześnie daje nam poczucie historii wewnętrznej, czy też tego czasu minionego, który za chwilę zinterpretuje. To jest właśnie nasz Merkury, a tutaj mamy naszego Neptuna. Zwróćmy uwagę, że w tej sytuacji Merkury jest dosyć istotny, ponieważ znajduje się na ascendencie tej chwili. To dosyć istotny czas ze względu na to, że jest w znaku Panny i informuje nas o czasie rzeczywistym, o czasie, który możemy wykorzystać w ten sposób, nazwijmy pedantyczny, czy też higieniczny, czy też odpowiedzialny. Ponieważ Panna jest bardzo szczegółowa, a Merkury w tym znaku jest władcą i robi to, co jego interesuje z powodu bardzo prostego, ponieważ jest w dładzie bliźniąt i pobudza to wszystko do refleksji zarówno naszych szarych komórek, jak i do świadomego, ale pod jednym względem w opozycji do naszego Neptuna, który z kolei jest w rybach, ale dładasamsie wagi. Co oznacza, że jest on bardziej zakochany, bardziej w historii, można by było powiedzieć, tajemnicy, albo też otwiera przed nami nowe horyzonty naszego życia, czy też próbuje wytłumaczyć nam, że ta chwila jest chwilą, nad którą warto popracować. Ale także mamy coś ciekawszego. Wenus, Pluton w opozycji. To nasza Wenus, a to nasz Pluton. Wenus znajduje się w znaku oczywiście najważniejszym w tej sytuacji, bo raku. Rak przedstawia społeczeństwo, a Wenus twórczość. I w tym jest cała siła. Po drugiej stronie mamy oczywiście e, naszego Plutona, a Pluton z kolei znajduje się w Koziorożcu, który stanowi w rzeczywistości obowiązki i prawa. Pluton jest w wadze, więc się wszystko zgadza. Nasza Wenus jest w byku. To znaczy, że wymaga. Wymaga od nas nie tolerancji, lecz ciężkiej pracy, bo waga lubi pracować i to nawet dosyć ciężko. Czy się już nasza pełnia otwiera? Jeszcze nie zupełnie, ale za chwilę dalszy ciąg opowiem. To wszystko jest najważniejsze wówczas, kiedy nasz księżyc znajduje się w rybach. I on funkcjonuje na zasadzie też pewnej iluzji. Tą iluzję możemy urzeczywistnić dopiero w następnym cyklu naszym lunarnym. Teraz trzeba przeczekać. Podjąć raczej myślenie i tworzenie tego wszystkiego na łamach rzeczywistej świadomości, czyli czystej kartki, czyli tabula rasa. To teraz daje nam, może się pomyliłem, nieważne, wiecie o co chodzi, ale tutaj chodzi o tą sytuację, że słońce w naszej Pannie jest w Koziorożcu i wymaga tej dładzie Koziorożca i wymaga od nas precyzyjnego zastanowienia się nad tym, co chcemy zyskać, co chcemy uzyskać, co chcemy robić, jak zagrać na tym fortepianie. Fortepian nam jest potrzebny po to, żeby skomponować najpiękniejszą naszą muzykę przyszłości. To dźwięk, który odbierze nasz księżyc i przeniesie nas w rzeczywistość krainy marzeń lub też odzwierciedlenie tego, co widzimy w naszym lustrze. Lustro jest po to, żeby zobaczyć siebie, a w tej chwili możemy odwrotnie my narzucić, co chcemy zobaczyć w tym lustrze i stwierdzić, czy jest to dobre. Dlaczego? To dalszy ciąg naszego kosmosu, który jest tak wspaniały. Mamy sekstyl między Wenus a Merkurym w tym miejscu. Wenus jest w raku, Merkury jest oczywiście w Pannie. I to daje nam możliwość tą, że będziemy mogli realizować te nasze zamierzenia w rzeczywistości tej pełnej, tej realnej, ponieważ Panna jest realizmem, Wenus jest tworzeniem, tym działaniem. To także nasze finanse. I z tego trzeba skorzystać, nie pchać się do przodu, poczekać, zamknąć te nasze cugle po to, żeby rydwan nasz pomału, pomału dotoczył się do naszego czego? Sukcesu. Bo sukces jest przed nami zapisany.
To jest zupełnie normalne. Jeżeli korzystasz z tej wiedzy, czy chcesz, czy nie chcesz, tak się stanie. Teraz, rozpoczynając, tylko klęskę odbierzesz. Chyba że się pod szczęśliwą gwiazdą urodziłeś, w co zupełnie nie wierzę. Impuls to nasza Wenus. Logika to z kolei nasz Merkury. Oczywiście w znaku Panny. Tak wygląda nasz kosmogram. Buduje to, co jest w naszej świadomości. Otwiera przed nami nowe horyzonty, ale te, które dopiero nastaną. To też dlatego większość planet w retrogradacji to chociażby Jowisz, to także Saturn, Uran, Neptun, Pluton. No cóż, mamy tego sporo, co wraca do przeszłości i stamtąd czerpie swoją wiedzę. Ta wiedza dochodzi do nas i my ją obrabiamy w ten sposób, że się lękamy wszystkiego tego, co już było. Dlatego też świadomość pierwszego września, świadomość dzisiaj już jest drugi, który też jest wrześniem. Lecz każdy wrzesień następny w naszym świecie lęk tworzy. No cóż, jesteśmy w świecie, który się otwiera przed nowymi wyzwaniami. I te wyzwania są należące tylko wyłącznie do nas. Jak je zinterpretujemy, tak je skonsumujemy. Czy to w kwestii naszego Merkurego, który jest podłączony pod nasze psychiczne i świadome nerwy, czy też ten, który jest bardziej spod tych bliźniąt, handlarzem, czy kupcem, czy tym jeszcze <laughs> można by było powiedzieć głupcem. Powód jest jeden. On jest z przodu i on idzie w tym momencie Jest przed naszym słońcem i otwiera ten korowód. Korowód wiadomości. Te wiadomości można zawsze wykorzystać w taki sposób, jaki potrafimy, jaki urealniamy w naszych myśli. Myśl jest powodem do tego, że najważniejsze jest słowo, a słowo jest na początku tej naszej prowadzącej księgi. I z tej księgi trzeba korzystać, bo to wszystko jest w rzeczywistości w rękach Boga. A Bóg niech nas wysłucha, bo kontemplacja, medytacja czy też modlitwa jest w tym momencie naczelna. Nic więcej nie jest tak ważne. Oczywiście zapraszam na dalszy ciąg opowieści o astrologii, o tej dziwnej astrologii, ale także do offsetki. Offsetka już ma próbę i zawsze o dwudziestej pierwszej staram się być na Facebooku i na YouTubie, jeżeli tylko możecie. Także serdecznie zapraszam do oglądania, ale nie tylko do oglądania, do śledzenia poczynania naszych planet, bo planety sobie tuptają i nie zdają sobie w ogóle sprawy z tego, jak są wykorzystywane przez naszą astrologię. Oczywiście, że wiedzą i szefują temu wszystkiemu, ale to tylko w interpretacji, do której zapraszam serdecznie. Do zobaczenia. Ryszard Borowiecki na koniec się przedstawiam już drugi raz w tym oto krótkim, a właściwie krótkiej relacji na temat bardzo ważnej, bo pełni, która dokończę w offsetce o dwudziestej pierwszej. Do zobaczenia. Codziennie.